Jak wyobrażacie sobie XVII wiek? Jaki był ten XVII wiek w twojej ocenie i wyobraźni?
<clears throat> Ciekawy. Ciekawy przez różnorodność, bo pomimo, że ograniczony wieloma aspektami kulturowymi i religijnymi, to jednocześnie duża dowolność, bo nie było kontroli. I ludzie nie byli w żaden sposób inwigilowani, tak jak to jest łatwe w dzisiejszych czasach. No, może nie tak do końca, bo były też na pewno metody sprawdzania, ale był ciekawy o tyle, że mieli możliwość poszukiwania swojej drogi.
Czyli łatwiej było wtedy być wiernym swoim poglądom, zasadom?
Zależy... Nie, chyba nie. Chyba jednak nie. Była większa wolność, bo była większa bliskość natury. Była większa wolność takiego codziennego życia. Na pewno życie było nie takie szybkie i nie było wyścigu szczurów, mówiąc kolokwialnie. Natomiast chyba jednak, tak jak sobie teraz pomyślałam, to przede wszystkim religia i środowisko, w jakich się znaleźli, ograniczało.
Były ograniczenia.
Były ograniczenia.
I o tych pewnych ograniczeniach, ale o poszukiwaniu swojej drogi do wolności właśnie w tych ograniczeniach pisze Bianka Kunicka w swojej najnowszej powieści pod tytułem Szeptucha na ołtarzu ciszy. Bianka Kunicka, pisarka, poetka, plastyczka, historyczka sztuki. No i dziś będziemy szukać odpowiedzi na to pytanie, kim jest ta autorka, bo to pytanie zadaje sobie każdy czytelnik, a masz wielu wiernych fanów, którzy chcą cię poznać bliżej. Zapraszamy bardzo serdecznie na salon autorski w raporcie warszawskim. Bianko droga, twoja najnowsza powieść, pierwsza część tej powieści, to jest powieść pisana prozą, przeplatana wierszem. 22 rozdziały napisane prozą i każdy z nich zaczyna się od wiersza, więc 23 wiersze. Zastanawiam się, jak zlokalizować tę książkę gatunkowo. Czy to jest tom wierszy z odrobiną prozy albo z równoważną prozą, czy to jest proza, do której wiersz ma gdzieś stworzyć klimat?
Ciekawe pytanie. Myślę, że jednak wiersz ma stworzyć klimat. Poezja i proza są mi jednakowo bliskie. I chyba jest to jedyna książka, tak jak już kiedyś wspomniałam w naszej poprzedniej rozmowie, miałyśmy kiedyś okazję rozmawiać, Obawiam się, że nie będzie mi już nigdy tak łatwo połączyć mojej prozy i poezji, ponieważ ta ekspresja tutaj jest podobna i ta poezja powoduje taką, przynajmniej mam nadzieję, rodzaj baśniowości i lekkiej magii. Tym bardziej, że ja piszę w taki sposób dosyć romantyczny, sensualny i tutaj mi to pasowało. Jednak to jest proza przeplatana moją poezją.
Jak rodzi się twoja proza i jak rodzi się twoja poezja?
No na pewno zupełnie inaczej. Przede wszystkim poezja jest jednak impulsem, jest bardziej impulsywna. Oczywiście trzeba nad nią również popracować, ale tutaj możemy mówić o natchnieniu. Przy prozie dużo trudniej o taki stan. Oczywiście zaczyna się z entuzjazmem i z jakimś wstępnym pomysłem, natomiast bywa to potem ciężka orka na ugorze, jak to <laughs> mówią pisarze. Trzeba bardzo dużo, przynajmniej w wypadku mojej literatury, sprawdzać wiadomości. Jeżeli literatura jest historyczna, czy historyzująca, czy z historią w tle, no to nie można sobie pozwolić na zupełną dowolność i swobodę. Jeżeli chodzi o fikcję oczywiście, ale ona mimo wszystko musi być oparta na takim dość rzetelnym sprawdzeniu materiału.
Czyli poezja daje pewną wolność autorowi, dużo większą niż literatura pisana prozą.
Tak, zdecydowanie tak. No jest bardziej, myślę, chociaż czasami się spotykam z pytaniem, na ile jest w bohaterach, czy w samej treści mnie w prozie i jakbym nie zaprzeczała, to mimo wszystko jest przez pryzmat mojego myślenia, moich emocji, więc na pewno też tam jestem ja. Natomiast poezja jest ekshibicjonizmem.
No właśnie, poezja jest bardzo osobista.
Tak.
I tak jest w przypadku tej książki, gdzie każdy rozdział zaczyna się od wiersza Bianki Kunickiej. Droga Bianko, gdzie jest twoje miejsce na ziemi? W książce przenosimy się do tego XVII wieku, jesteśmy na Litwie, jesteśmy na wsi, wchodzimy w taką krainę słowiańskiej magii. A gdzie jest twoje miejsce na ziemi, Bianki Kunickiej?
Może zacznę tak, że ja przede wszystkim jestem kobietą. Jestem człowiekiem, jestem kobietą. Interesuje mnie drugi człowiek i nawet jeżeli wyrażam moje emocje i moje myśli za pomocą innych środków, to to myślenie i ta moja tożsamość jest jedna. I to jest moje miejsce. Moje miejsce jest poszukiwanie. Myślę, że człowieczeństwo nie jest dane nam ad hoc, tylko musimy do niego dążyć. I ciekawość, samoświadomość i szukanie jakiegoś sensu, o ile można go znaleźć, bo nie mamy pewności, <laughs> czy jako taki jest. Może ten pozorny bezsens jest właśnie tym sensem. To jest chyba moje miejsce.
Myślę, że teraz znalazłam alter ego w postaci Nawojki, bohaterki książki Szeptucha w tej twojej opowieści.
<laughs>
Nawojka z trudem przychodzi na ten świat, a później to jej życie jest coraz trudniejsze.
Zresztą Akasza mówi jej w pewnym momencie coś takiego, że to jest mądre dziecko. Ona nie chce się pchać na ten świat, bo być może wie, jak jest okrutny.
Jak jest okrutny świat i jak będzie trzeba sobie na tym świecie poradzić. Uczyniłaś ze swojej bohaterki niezwykle silną kobietę. Czy to jest taki symbol, który ma dodać innym kobietom siły?
Pewnie tak, ponieważ myślę, że nikt z nas nie wie do końca, na ile jest silny do momentu, kiedy nie musi tego sprawdzić, kiedy nie musi tej siły użyć i w sobie jej odnaleźć. Na pewno, nawet jeżeli nie było to do końca uświadomione od samego początku, to tak, chcę pokazać tę siłę, że ona czasami paradoksalnie jest w naszych słabościach i w naszej wrażliwości.
A gdzie w twoim życiu i jakie miejsce zajmuje słowiańszczyzna? Czyli to, co stanowi taką kanwę tej książki.
No mam nadzieję, że ja nikogo nie rozczaruję i nie powiem, że ja nie jestem namiętnym wyznawcą pogaństwa, które teraz jest modne, ale interesuje mnie na pewno kulturoznawczo i właśnie ze względu na to, że jest tak bardzo blisko przyrody, natury, bo zawsze też staram się, co podkreślam, fizycznie jesteśmy zwierzętami. I myślę, że to nie jest dobre, jeżeli o tym zapominamy.
Trochę się wyzwoliliśmy z tego łańcucha pokarmowego, który jest naturalny dla świata zwierząt.
Tak, dokładnie tak, ale jednocześnie jesteśmy też okrutnymi zwierzętami, prawda?
Skąd ty czerpiesz siłę do życia, do pokonania trudności, do tego, żeby zmobilizować się do działania, do tego, żeby działanie, które rozpoczynasz, finalizować? Ja zawsze się zastanawiam, jak to jest właśnie, bo potem czytamy o Nawojce, która no, ma tę swoją nieprawdopodobną siłę, ma dar od losu, od Boga, jakby tego nie nazwać, ale gdzieś to wszystko najpierw siedzi w autorce.
Bardzo trudne pytanie. Bardzo trudne pytanie, bo przez wiele lat ja myślałam, że ja kompletnie nie mam właśnie siły w sobie. Być może znowu to słowo, słowo klucz, słowo magia, świadomość. Świadomość i uważność. Okazuje się, że one bardzo dużo dają. I nie trzeba się skupiać na tej swojej sile, na chęci walki z czymkolwiek, o cokolwiek. Tylko takie konsekwentne wsłuchiwanie się we własne potrzeby. I myślę, że Nawojka to jest najlepszym przykładem. Ona nie miała oręża, ona nie dostała właściwie Pomimo tego daru niezwykłego, ale on być może okazał się rodzajem przeszkody. Dopiero kiedy właśnie zaczęła słyszeć siebie, a nie te głosy zewsząd, dopiero wtedy okazało się, że jest dużo silniejsza niż ktokolwiek mógł przypuszczać.
Dostała miłość rodziców od ciebie, czyli od autorki. I to jest właściwie chyba największy dar od drugiego człowieka, jaki dostała, bo później wszystko już było trudne w jej życiu.
Myślę, że tak. Myślę, że miłość, jakkolwiek rozumiana, bo często miłość, słysząc słowo miłość, od razu kojarzymy to z miłością romantyczną. Nie, miłość drugiego człowieka, troska, czułość, uważność to jest coś chyba bezcennego. Być może to jest właśnie ta magia. To jest niematerialna, bezcenna rzecz. Jako jednej z nielicznych rzeczy nie możemy jej kupić za żadne <laughs> pieniądze.
A co w twoim życiu jest najważniejsze?
Chyba nie zdziwię nikogo, kiedy powiem, że właśnie ona.
Mhm.
<laughs> Miłość, rozmowa, uważność, czułość, spełnienie na każdej z płaszczyzn. Również robienie tego właśnie, co się kocha. W moim wypadku okazało się, że jest to pisanie. Znalazłam swoje miejsce i w pewnym momencie rozsiadłam się w nim i stwierdziłam, jest mi tu dobrze, pasuje mi, będę to robić, bo to jestem ja.
To w takim razie, skoro jesteśmy w tym momencie, to powiedz proszę, jak to się zaczęło? Jak odkryłaś w sobie to powołanie, które jest dla ciebie ważne, które chronisz, które bronisz, które jest twoim życiowym celem, czyli pisanie i poezji, i prozy.
Ja pierwszy wierszyk napisałam, jak miałam 6 lat. Ja go nawet znam na pamięć, nie będę tutaj absolutnie go jak zdradzać <laughs> jego treści. Natomiast to był wiersz o górniku, <laughs> tylko tyle powiem. Ja zainspirowana do dzisiaj pamiętam jakimś programem telewizyjnym jako mała dziewczynka. I to pisanie gdzieś tam zawsze ze mną było. I ja czułam w sobie potencjał, jakkolwiek to... No właśnie i tu namawiam być może kobiety, głównie dlatego, że jestem kobietą, ale nie tylko. My często czujemy, że coś potrafimy, że coś możemy rozwinąć, że coś w nas siedzi, mówiąc tak po prostu. I przychodzi taki moment, ale trzeba sobie na ten moment też pozwolić, żeby powiedzieć, dobra, ja spróbuję. Pisałam wiersze przez całe studia.
I nawet trudno powiedzieć, że to było do szuflady. One były zapisywane gdzieś. Niektóre zostały. Pierwsze wiersze, z jakimi się ujawniłam na Facebooku, to były jeszcze tamte gdzieś znalezione w starym zeszycie. Nawet moi czytelnicy o tym nie wiedzą. I założyłam taką stronę, profil właściwie prywatny na Facebooku, nie zdradzając ani kim jestem, ani jak wyglądam, na próbę. Taką moją własną, dziwną skonfrontowanie się z drugim człowiekiem. Ja to zrobiłam z założeniem, że ja to pewnie po miesiącu skasuję i nic, ja nawet nie, że nic z tego nie będzie. Ja nawet nie patrzyłam na to w takich kategoriach. A okazało się, że w pewnym momencie ktoś zaczął mnie czytać. A nie ma nic piękniejszego dla osoby, która cokolwiek tworzy na jakiejkolwiek płaszczyźnie, że jest ktoś, potrzebujemy odbiorcy. Jeżeli nawet czasami się spotykam z takim twierdzeniem, że komuś nie zależy na odbiorcy, komuś nie zależy na pozytywnej ocenie, ja uważam, że to jest hipokryzja, bo nie robilibyśmy tego. Oczywiście, że zależy. I to jakoś tak jakby z minuty na minutę niemal, bo ja bardzo ciężko pracowałam, bo proszę mi wierzyć, pisanie jest bardzo ciężką pracą.
No wymaga właśnie tej konsekwencji, postawienia sobie celu, dążenia do tego celu, zmagania się z weną, ale też z tym.
Konsekwencji. Tym bardziej, że w momencie, kiedy ja, mówiąc tak, ujawniłam się, to ja już byłam dużą dziewczynką. <laughs> Ja wiedziałam, że jeżeli ja chcę do kogoś dotrzeć, chcę pokazać to, co mam do powiedzenia, chcę jakkolwiek szerzej, no zaistnieć, to tutaj nieładnie może brzmi, ale ja tego potrzebowałam, bo miałam wrażenie, że to mi właśnie daje tę największą satysfakcję w danej chwili. Zanim opublikowałam te moje pierwsze wiersze, to ja byłam gdzieś w środku przekonana w głębi siebie, że ja będę jednak pisała prozę. A okazało się, że ta poezja przyjęła się bardzo pięknie. W tej książce, zamieszczając te wiersze jako przerywniki, tak sobie nazwijmy, rozdziałów, okazało się, że czytelnicy, którzy przeczytali książkę, również potem sięgnęli po te wiersze, więc to jest bardzo piękne. To się tak bardzo, wracając do pytania, jakie zadałaś, bo tak się troszeczkę rozwinęłam, to przyszło samo. To przyszło samo, choć nie będę ukrywać, że to jest ciężka praca.
Czy warto żyć w zgodzie z własnymi przekonaniami? To jest pytanie, z którym czytelnik, czytelniczka spotka się otwierając tę książkę, a później będzie razem z Nawoją czytelnik podążał za tym, za tą swoją osobowością, no to jest też, myślę sobie, ta twoja droga i ta odpowiedź na pytanie każdej z nas.
Pewnie każdej z nas. Każdego z nas.
Ale odpowiadając na to pytanie i na to poprzednie, co jest w życiu najważniejsze, do realizacji tego potrzebny jest drugi człowiek za każdym razem. Czy to jest czytelnik, czy to jest odbiorca, czy to jest człowiek, którego obdarzymy miłością. Ty swoją bohaterkę, Nawojkę, poddajesz ogromnej próbie, bo poddajesz ją próbie samotności.
Nie ułatwiam jej.
Poddajesz ją próbie ogromnej samotności, zanim będzie mogła wejść w tę realizację, do której potrzebny jest jednak drugi człowiek. Dlaczego? Co chcesz dać czytelnikowi dzięki temu?
Być może samotność, właśnie. Samotność a osamotnienie to są dwie zupełnie różne rzeczy, to raz. Dwa, będąc samą, niekoniecznie wtedy była najbardziej samotną w życiu, bo być może wśród ludzi była dużo bardziej samotna i dużo towarzystwo niewłaściwych ludzi było dużo bardziej okrutne niż leśna cisza. <laughs>
I zwierzęta.
I zwierzęta, tak, bo one nie potrafią być bezinteresownie złe, nie potrafią bezinteresownie krzywdzić, a człowiek tak. Człowiek potrzebuje kozła ofiarnego, człowiek potrzebuje zemsty, potrzebuje być może rywalizacji. Nawojka, będąc w ciszy, mogła być w pełni sobą, uczciwa ze sobą i zwierzęta, nawet jeżeli potrafiły być względem niej agresywne, to były w tym w pełni uczciwe, bo zwierzę zaatakuje tylko wtedy, kiedy jest głodne albo się boi. Człowiek nie.
Nawojka przechodzi te wszystkie próby, przechodzi próbę odrzucenia, przechodzi próbę samotności po to, żeby wrócić do ludzi, żeby wśród tych ludzi poszukiwać swojego miejsca, pomagać ludziom. To jest niezwykła cecha tej dziewczyny, piękna bohaterka. A co najważniejsze, ostatnie słowa w tej książce dają nadzieję czytelnikom na ciąg dalszy. I my już dzisiaj wiemy, że ciąg dalszy będzie. I całkiem niedługo, nie będziemy musieli już długo czekać, bo w listopadzie premiera drugiej części. Powiedz, co zaplanowałaś dla Nawojki? Co już zostało napisane? Oczywiście to, co możesz powiedzieć.
No powiem tak, że na pewno nie będziemy się w drugiej części nudzić. Na pewno jej nie ułatwiam. Dużo przed nią zadań i wyzwań, zupełnie na innym gruncie niż dotychczasowy. Choć może tyle powiem, że podziwiam ją, że potrafiła mimo wszystko nie zrezygnować z siebie i potrafiła nie zrezygnować, potrafiła być konsekwentna także w zupełnie innym miejscu i innych okolicznościach.
I tą konsekwencją potrafiła również zarazić innych.
Przestań myśleć, że wszystko musi mieć początek i koniec. Są rzeczy, które trwają i nigdy nie przestaną. Przechodzą tylko z lustra do lustra. To fragment twojego wiersza otwierającego kolejny rozdział. Czy będzie ta ciągłość formuły książki? Czy będziemy też spotykać się z twoimi wierszami w tym drugim tomie?
Tak. Tak, myślę, że to się sprawdziło i chyba ja tego nawet dla siebie potrzebuję. Ponieważ ta historia w mojej głowie stworzyła się dużo wcześniej i ten klimat bardzo chcę, pomimo różnych przygód dalszych Nawoi, to ten klimat, rodzaj baśniowości, głębię, magię, czasami mrok, czasami okrucieństwo, ale mimo wszystko chciałabym zachować konwencję i jak mówię, nastrój, klimat ten sam.
A ci, którzy poszukują wątku sensacyjnego, znajdą go w drugiej części?
No, nie skończył się w pierwszej, więc myślę, że damy szansę Nawojce, aby pociągnęła tę historię. On zresztą tam, myślę, że za dużo nie zdradzam, będzie dość ważny. Będzie dość ważny. Akcja, o właśnie, co jedno mogę powiedzieć, że w drugiej części będzie dużo bardziej wartka.
Ona i tak jest wartka, to może przez chwilę dajesz czytelnikowi odsapnąć, żeby mógł się rozkoszować tymi fantastycznymi opisami właśnie na przykład zielarskimi, ale ta akcja i tak jest dosyć intensywna.
Na stworzeniu klimatu miasta zależało mi równie mocno jak na stworzeniu, odwzorowaniu klimatu lasu i mam nadzieję, że również to będzie można wyczuć, odczuć, wyobrazić sobie to, o czym piszę.
Nawoja odnajduje dużo radości i ukojenia w naturze, w przyrodzie, a ty, Bianka Kunicka, autorka.
Tak, oczywiście tak. Choć rozciągnęłabym odpowiedź w taki sposób, że w ciszy. W ciszy, w skupieniu się, nie myśleniu, a przynajmniej próbie, ponieważ ja się zawsze śmieję, że ja się urodziłam z takim natręctwem myślowym. Mi jest trudno wyciszyć myśli, ale kiedy mi się to uda, to naprawdę odpoczywam i oddycham. A przyroda no, chyba jak nic innego temu sprzyja.
Bianka Kunicka, pisarka, poetka, autorka Szeptuchy, pierwszej części z podtytułem Na ołtarzu ciszy. Druga część już ma swój podtytuł. Możemy go zdradzić?
Myślę, że możemy. <laughs>
Na ołtarzu ciszy pierwszy.
Jestem twoim domem. <laughs>
Zachęcamy, zapraszamy, polecamy oddanie się XVII-wiecznemu światu Litwy, wsi, miast, wielokulturowości, podążanie za bohaterką, która wciąga nas w ten magiczny momentami, a momentami realny bardzo, do bólu świat, który myślę, że wielu czytelnikom i czytelniczkom przyniesie ukojenie, trochę pomysłów na życie, no i dużo siły.
Czasami do bólu. No i mnie bardzo zależy na tym, żeby ta historia nie skończyła się w momencie przeczytania książki, tylko żeby gdzieś dalej żyła w nas i powodowała dalsze refleksje.
Ja myślę, że przygoda spotkania bohaterki może być dla wielu kobiet źródłem siły, a dla wielu mężczyzn źródłem nauki o kobietach, o ich mocy.
Tak, bo myślę jeszcze tak na koniec powiem, że rzeczywiście mężczyźni moim zdaniem doceniają, takie obserwuję coraz bardziej kobiecość, bo być może ten rodzaj kontrastu i ten pierwiastek kobiecy, który doceniają, okazuje się, że jest również zbawienny dla ich męskości.
Bianka Kunicka była gościem Salonu Autorskiego, audycji przygotowanej dla Raportu Warszawskiego. Pięknie dziękujemy, polecamy i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.